Majki i Niko zostali porwani przez jakieś ciemne postacie i prowadzą ich na cmentarz i zostali wrzuceni do grobów i zostali zakopani. Wszyscy przyjaciele na Smilandii płaczą i nie wiedzą, co się stało z Niko i Majki. Czy Niko i Majki się uwolnią? Co się dalej stanie? Oglądajcie do końca. Wow, gdzie ja jestem? Halo? Jest tu ktoś?
Niko, Niko, to ty? Słyszysz mnie? Jestem za ścianą!
Tak, tak! To ja, Majki! Dlaczego jestem pod ziemią?
Nie mam pojęcia, ale ja też jestem. Spróbujmy się stąd jakoś wydostać. Tu jest jakaś słabsza ziemia.
No dobra, to już kopię. Dobra. Ej, mam jakiś tunel, Majki!
Ej, ja też mam jakiś tunel. Wow, co tutaj jest?
Ej, cześć, Majki!
O, to ty, cześć, cześć Niko, cześć Niko, gdzie my jesteśmy?
Cześć!
Co się stało?
Nie mam pojęcia i nie wiem, co się w ogóle stało i gdzie my jesteśmy?
A, ja też nie wiem, tutaj są jakieś drzwi. Musimy przez nie przejść chyba, no bo innej drogi nie ma.
Dobra, widzowie, my wejdziemy tam do środka przez te drzwi, ale wy zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika i wejdźcie na kanał do Majkiego. A my wchodzimy. Za 3, 2, 1, wchodzimy! Wow!
Ej, gdzie my jesteśmy, Niko?
Co to jest za pomieszczenie? Co tu się dzieje?
Ej, chyba jesteśmy pod ziemią.
Też mi się tak wydaje. Ej, zobacz, tu są dwie skrzynki.
Ej, faktycznie. Wow!
Uuu, jaki zestaw!
Ej, ja mam tu zbroję!
Ja też, łuki, mam tarczę nawet.
Ja się od razu ubiorę w to. Może tu być niebezpiecznie.
Właśnie chyba tak, ale zobacz, jak my wyglądamy, Majki! Wow!
Wow, jesteśmy cali diamentowi, nie będą mogli nas zniszczyć, ktokolwiek tutaj będzie.
Rzeczywiście, Majki, dobra, ja też sobie założę tarczę. I dobra, co tu się dzieje? Ej, tutaj są drzwi i na tych drzwiach jest kłódka.
Ej, faktycznie je trzeba otworzyć w jakiś sposób, ale zaraz, ja nie mam kluczyka.
No ja też nie mam, ale zobacz, tu są jakieś drzwi i nie wiem, czy na końcu może po prostu przejdźmy przez te drzwi, bo tu chyba trzeba pootwierać i poprzechodzić. Oj, oj, oj.
Oj, dobra, o, a zaraz się zgubimy, ale tu jest tych drzwi dużo.
Ej, uważaj, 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 uważaj. Ej, wpadłem do jakiejś wody.
I ja też, i mi się kręci w głowie.
Uuu. O, moja głowa.
Ej, ale przeszedłem, Niko!
Tak, i co jest na końcu? Ała, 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 ała.
Jakaś skrzynka, spójrz.
Ej, jest klucz! Dobra, Majki, idziemy. Mam kluczyk, padamy stąd.
Jasne, tylko szybko, żebyśmy znowu nie wdepnęli w to zielone coś, bo po nim się kręci bardzo w głowie.
Dobra, odpalam to, odpalam drzwi, patrz, pyk.
Dobra, Niko, ale spójrz, tam są kolejne. Tam są kolejne drzwi i pewnie ich też nie możemy otworzyć, czyli kluczyk musi być w pokoju obok.
Co? Tak, widzę, że jest kłódka właśnie, zobaczcie, widzowie, tam jest kłódka i jest znowu zamknięte. No, a tego kluczyka już nie możemy użyć, bo jest... A, już jest bezużyteczny, zobaczcie. Dobra, a tutaj co?
A, dobra.
Jakieś misie, o, chodź do misiów.
O, słodziutkie.
A, a, a!
Coś mi się... A! One atakują, Niko!
Misie mnie biją! Misie mnie biją! Majki, ratuj mnie!
A, Niko! Już biegnę do ciebie. Poczekaj, ja wezmę ze skrzynki kluczyk.
Zobacz, te miśki!
Dobra, mam kluczyk, Niko!
Ale weź mi pomóż!
Wychodźmy stąd.
Pomóż mi!
Dobra, idę do ciebie. Dawaj, uciekamy stąd.
Dobra, zamykaj drzwi!
Wow, wow, wow!
Majki, wyłaź! Wyłaź!
Dobra, dobra, dobra. A!
Wyłaź!
Czekaj!
A macie, a macie, a macie, dobra, wykiwam ich i pójdę naokoło.
Wyłaź stąd, wyłaź, otwieram drzwi i zamykam.
Dobra, uff, ale było blisko.
O, jakie groźne misie, co to za miśki są w ogóle?
Dobra, Niko, ale spójrz, mam kluczyk.
Super.
Możemy otworzyć kolejne drzwi, tylko tutaj jest jakaś piła.
Uważaj na piły, żeby ci nie przecięło. Dobra, przechodzimy tędy, patrz, pyk, raz.
Wow, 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 ale szybko, dobra.
Tu tędy dwa i tędy trzy.
Dobra, o, szybko. O, Niko, nie w tą stronę, musisz się odwrócić.
Gdzie? Tu, dobra, i o raz.
Nie, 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 wracasz się, uważaj na te piły. Tu do mnie.
O, dobra, dobra, sorki, Majki, idę, raz. Dobra, i dawaj jeszcze raz.
Dobra, i teraz szybko.
I dwa, pyk. Dobra, otwieraj drzwi, otwieraj drzwi, Majki.
Dobra. Udało się, mamy to.
O, dobra, super, dobra, idziemy, idziemy.
Uff.
A tutaj co się dzieje? To jakiś parkour, a tu jakieś potwory, Majki, zobacz!
Ej, faktycznie lepiej, żebyśmy tam nie spadli. Poczekaj, ja wezmę tutaj skrzynkę, spójrz, bo tu jest skrzynka.
Pokaż mi, ja chcę zobaczyć, co w niej jest.
Ej, nie uwierzysz, co to jest.
Kluczyk!
Czy to takie łatwe?
Następny kluczyk. Chyba tak, ale trzeba przeskoczyć, bo tam, zobacz, są następne drzwi i znowu jest kłódka. Czyli wychodzi na to, że każde drzwi, które napotkamy, mają kłódkę, trzeba znaleźć klucz i trzeba otworzyć!
Faktycznie, ale to jednak nie jest takie proste, bo tutaj są te potwory, spójrz na nie.
No ja widzę właśnie, ja cię kręcę. Dobra, ale Majki, skaczemy chyba, co?
No, to dobry pomysł. W takim razie powodzenia.
Dobra.
Uwaga i skok, siup.
I hopa!
Wow.
Zobacz, oni biegną do nas od razu automatycznie. Zobacz, jak oni na ciebie patrzą, Majki.
Ja nie chcę być przez nich zjedzony. Wow, skok. Uff.
Ja też nie chcę.
Dobra, powoli, powoli, dobra.
I hop. Dobra, Majki, teraz ty skacz, skacz, skacz. Zobaczę na ciebie, jak skaczesz.
Dobra, i hop.
O, dobra, posuń się.
Wow. O, dobra, dobra, dobra.
I zobacz, oni normalnie za tobą idą.
I...
Zobacz, Majki, jak ty skaczesz, to przesuwają się za tobą.
Ej, faktycznie one są chyba bardzo głodne. Dobra, tutaj hop.
Ja, Majki, spadłem!
O, uciekaj, uciekaj, tam jest drabina, szybko!
Spadłem! Aaaa! Aaaa! Ła, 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 ła. Odejdźcie, odejdźcie ode mnie, odejdźcie ode mnie, ja już się wspinam.
Nie, Niko! One wszystkie się na ciebie rzuciły. Wow!
Wspinam się. Ale byłem blisko.
A, Niko, ja też spadłem, spójrz!
Nie, Majki, wyłaź, wyłaź stamtąd!
Wow, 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 one wszystkie na mnie biegną!
Widzę, Majki, widzę!
Wow! A, szybko, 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 szybko! Nie mogę, nie mogę przejść przez nie!
Ja będę strzelał z łuku do nich!
Dobra, odejdźcie ode mnie! A, dobra, jestem.
Dawaj do tych, dawaj, dawaj!
Wchodzę, wchodzę. Dobra, udało mi się, Niko.
Dobra, Majki, my nie możemy spadać w ogóle.
Tak jest, dobra. W takim razie szybko spróbujemy to przejść teraz. Okej, dobra, i tu hop, hop, dobra, już znam tą drogę.
Dobra.
I hop, dobra, przeskoczyłem.
Dobra, ja już też jestem prawie, zobacz.
I ostatni!
O!
Dobra, jestem.
I jestem też! Uch!
Dobra, udało się.
Na szczęście przyszliśmy to, Majki, ale zobacz, te wygłodniałe potwory są strasznie głodne. Ale dobra, otwieram drzwi i przechodzimy dalej.
Faktycznie.
Ten kluczyk już będzie bezużyteczny, więc zostawiamy. A tutaj co?
No nie, to jest jakiś labirynt z płotków!
Dobra, Majki, będziemy musieli tu jakoś przejść, co? A tutaj co jest? O, kolejny kluczyk, kolejny kluczyk. Zobacz, Majki, widzisz kluczyk?
O, faktycznie jest złoty, ale musimy przejść ten labirynt.
No wiem, wiem.
O nie.
Dobra, ja wchodzę i idziemy.
No, a Niko, to wszedłeś w ścianę, teraz musisz się odwrócić.
A dobra, idziemy!
Ej, tu jest wyjście, poczekaj! Chodź za mną.
No, kręci mi się już. Dawaj, Majki, weź idź pierwszy, bo ja nie wiem, gdzie tu iść.
Dobra, to może pójdźmy lewą stroną, bo zawsze powinno się chodzić w prawą stronę, przepraszam.
Dobra.
Zasada prawej strony i czy to się uda?
Tu nic nie ma, Majki.
O, ślepy zaułek.
Dobra, ja prowadzę, chodź za mną, ja prowadzę jednak.
Dobra.
Tutaj nie, tutaj może, tu, tu, tu.
Idziemy. O!
Tu, tu.
Ale to jest kręta droga.
No i dobra.
I wróciliśmy na początek, Niko.
No, normalnie idziemy cały czas do przodu, zobacz, Majki, nie widzisz?
Nie, kręcimy się w kółko, Niko, spójrz, tu jest wyjście.
A, no tak, dobra, Majki, chodź, ja już wiem, ja już wiem. Ja już znam chyba odpowiedź na tą test.
Dobra.
Dobra, dobra, tutaj idziemy, tu w lewo i teraz w prawo. O, tutaj chyba nie byliśmy, tutaj, tu.
Wow! Nie, tu nie byliśmy, rzeczywiście. Ej, znalazłeś chyba wyjście.
Ej, wyszliśmy, zobacz, wyszedłem.
Jest, udało się, udało się, dawaj kluczyk, otwieraj.
Dobra, pyk, otwieram i jesteśmy, dobra.
Dobra, uratowani, a tu co jest? Wow, lawa.
O, ale cieplutko, aż mi się zrobiło gorąco, widzowie. Uch, uch.
Mi też, Niko. Ej, ja wyrzucę ten kluczyk, bo on mi nie jest już tutaj potrzebny w ogóle do niczego.
Tak, ja też będę już wyrzucał te kluczyki, bo nie wiem po co mi one i tak one nie działają przecież.
Niko, ale co my teraz mamy zrobić? Jak to przejść?
A tu tam są jakieś liany, umiesz się wspinać na lianach?
No chyba umiem, dobra, mogę spróbować. To ty idź do tamtej, ja idę do tej.
Ej, tak, tam są skrzynki, rzeczywiście, zobacz, jedna skrzynka i druga skrzynka, pewnie w którejś skrzynce jest klucz.
Ej, faktycznie, no dobra, no to idziemy po lianach w takim razie do skrzynek.
Dobra, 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 idziemy, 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 dobra.
Wow, żebym tylko nie spadł, wow, wow.
Ale ciężko, ciężko się wchodzi, Majki, co?
Wow, wow. O, ja prawie spadłem, Niko, spójrz na mnie.
O, ja już jestem na miejscu. A co ty robisz, Majki? Właź szybko!
Ja się wspinam, próbuję wejść, ale nie mogę.
No dasz radę, dasz radę, dawaj, Majki! No dawaj!
Nie, jest za ciężko. Czekaj, spróbuję z drugiej strony.
Z drugiej strony, właśnie!
Z tej strony faktycznie jest wejście, Niko.
I co masz w skrzynce?
Okej. Mam kluczyk, a ty, Niko?
Co? Ty masz kluczyk? A co ja będę miał? Ej, mam złote jabłko! Milion złotych jabłek mam!
Wow, przydadzą nam się, bo nie wiadomo, co będzie na końcu.
No pewnie! No właśnie, będę mógł się z tobą podzielić, Majki, jak coś!
Dobra, dobra, w takim razie ja już wchodzę tam po tych lianach.
Ja też już schodzę w dół, zobacz, pyk, pyk, zobacz, żeby tylko się nie potknąć i jestem!
Udało nam się, Niko.
Dobra, to masz trochę parę jabłek, żebyś miał.
Wow, ale ich jest dużo.
I otwieraj drzwi.
Czekaj, od razu zjem sobie jabłko.
O, ja też sobie zjem. Nom, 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 nom.
Szkoda, że to nie burger. Dobra, otwieram drzwi.
Dobra, odpalaj.
Bam.
Dobra, i pół, wchodzimy.
Otwarte.
Dobra.
Wyrzucam kluczyk.
Ej, a tu jest jakoś wysoko, jak ja mam tu wejść? Majki!
Ej, faktycznie, ja się nie umiem tak wspinać.
Nie, też nie, tu nie ma żadnej liany, zobacz.
A może coś jest w tej skrzynce?
No dobra, zobaczmy, co jest w tej skrzynce. Ej, są enderperły, zobacz!
Ej, faktycznie, Niko, są enderperły, tylko co z nimi zrobić?
Ej, tam jest taki X-ik, to mi się wydaje, że trzeba po prostu, wiesz co zrobić? Rzucić tam w ten X i my się teleportniemy tam.
No dobra, no to próbujemy. Uwaga, rzucam.
I co jest?
O! Ej, udało się, udało się, chodź ze mną.
Jesteś, Majki, jesteś! Dobra, odejdź, odejdź i rzucam. Halo, no co jest? Oj, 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 oj!
Wow, ale teleportację zrobiłeś.
Właśnie widziałem, ale z jakimś opóźnieniem lekkim. Ej, Majki, patrz, tu jest skrzynka, widzisz na dole?
Ej, rzeczywiście. To co, kto ją bierze, ja czy ty?
Dawaj, tepamy się. Ja. Pyk, dobra, jestem, jestem.
Dobra.
I kluczyk, kluczyk, mam kluczyk, Majki!
To w niej jest kolejny kluczyk, czyli tam gdzieś muszą być drzwi. Dobra, to ja teleportuję się dalej.
Tak, tak. Dobra, uwaga, bo ja też rzucam. Pyk, jestem.
Wow, dobra. I chyba ostatnie, czy to nie jest ostatnie? Dobra, teleportujemy się, bam! Wow!
I co jeszcze jest? O, są drzwi, są drzwi.
Nie! Są drzwi, są drzwi!
Dobra, chodź, Majki, mam kluczyk, to odpalamy. Co to jest?
Tam jest jakiś wielki robal, musimy go chyba pokonać, bo nie przejdziemy dalej.
O nie, cię kręcę, widzowie.
Jeżeli chcecie, żebyśmy tam weszli i pokonali tego robaka, to zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subiki i wpadajcie do Majkiego na kanał. A my tam wejdziemy i rozprawimy się z tym robalem, żeby przejść dalej. Tak jest, Majki?
Tak jest, dawaj, otwieraj, ustrzelę go z łuku. Wow, jaki on ma ogon!
Dobra, Ule ma ogon, dobra, odpalam kluczyk i odpalam drzwi, idziemy, dawaj, Majki, na niego!
Wchodzimy, a masz z łuku!
Ej, on mnie chce pożreć, Majki, on mnie chce pożreć!
Ej, faktycznie on... O, dobra, trafiłem go!
Dawaj, bigo, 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 Majki!
A masz potworze z łuku.
Ale on ryczy, słyszysz to?
Tak, idzie do mnie, ale ma paszczę.
Ej, uważaj, żeby cię nie zjadł!
A, Niko, musisz mi pomóc!
No biję go, biję go, biję go!
Wow, odwrócił się.
Wow! Wpadłem do niego! Wow, jaki on jest wielki!
Musimy go bić w pysk. A masz, potworze.
Dawaj, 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 dawaj!
A masz, biję go.
Wal go, wal go, Majki! I jest!
Dobra, i o!
Wygraliśmy, Majki!
Udało nam się.
Tak jest, wygraliśmy z tym potworem, widzowie, dziękujemy! To z wami wygraliśmy z tym potworem! Juuu!
Dobra, tam są kolejne drzwi, więc musi być skrzynka gdzieś tutaj.
Jest, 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 tutaj, Majki, zobacz, tutaj jest skrzynia.
Gdzie? O, jest! Rzeczywiście, czy z kluczem?
Jest kluczyk, jest kluczyk, jest kolejny kluczyk, zobacz, mamy kluczyk, więc idziemy, dawaj, Majki, szybko.
Tak, jest kluczyk. Dobra, biegniemy do drzwi.
Biegniemy, biegniemy do kolejnych drzwi, ciekawe, co tam będzie.
No właśnie, co tam może być na samym końcu?
Dobra. Odpalam, co? Odpalam.
Tak jest, ja jestem gotowy, dawaj.
Pyk i chodzimy, dobra. Tu są, ej, ale co to jest za wielka ściana, Majki?
To jest chyba wyjście, Niko, wiesz? Musimy się kopać w górę, bo to jest na bank już wyjście z tego tunelu.
Ale co ja mam łapką kopać? Co ty, Majki, co ty mówisz?
No chyba musimy spróbować, no.
Zobacz.
Bo nie ma...
Ej, tu jest skrzynia, zobacz, Majki.
O, skrzynia.
Ej, łopatki są, łopatki, zobacz.
Faktycznie są łopatki przygotowane. Dobra, no to kopiemy się do góry.
Dobra, jedziemy, kopiemy się do góry. I zobaczymy zaraz, gdzie będziemy.
Dobra, ja obok ciebie.
Dobra, Majki, my już tak kopiemy ze 30 minut, chyba zaraz będzie wyjście.
Tak jest, Niko, mi już wyrosły chyba wąsy od tego kopania. Jestem już taki stary.
O, jestem, jestem na wierzchu, Majki.
Ej, ja też, Niko, ja też jestem. Wyszliśmy stąd. Wow, gdzie my jesteśmy?
Uuu, ale długa droga była. Gdzie my jesteśmy? No w Smajlandii, ale obok cmentarza, zobacz, widzisz?
Ej, faktycznie jesteśmy tutaj, w tym miejscu.
Ale tam zostaliśmy zakopani. Ej, zobacz, a tam stoją te postacie, które nas zabrały, pamiętasz?
Tak. Tak jest, faktycznie, to one, musimy je Ej, one chyba chcą walczyć z nami.
No, nie ma problemu, nie ma problemu, Majki.
Musimy je pokonać.
Idziemy na nich i ich rozwalamy, dawaj!
Tak jest, a macie!
Dawaj, chodźcie, chodźcie, bijemy się, no chodźcie!
A, za Smajlandię, a masz, a masz!
A masz, a masz, a masz! Wow, widzowie, pokonaliśmy ich, ale jestem ciekawy, kto to był? To jakieś ciemne postacie ze znakiem zapytania na klatce. Ej, ty wiesz, kto to był, Majki?
Nie mam pojęcia, Niko, ale mogą to wiedzieć tylko nasi widzowie. Oni wiedzą zawsze wszystko.
Tak jest, więc widzowie, jeżeli wiecie, kto to był, to zostawiajcie komentarze i my na pewno je przeczytamy i damy wam serduszko przy nim, na pewno. I że musimy się dowiedzieć, kto to był.
No właśnie, Niko, dobra, musimy iść do naszych przyjaciół i powiedzieć im, że z nami wszystko w porządku.
Tak jest, dobra, to idziemy, dawaj, dawaj. Ej, zobacz, Majki, to nasi przyjaciele, oni płaczą.
Ej, faktycznie, nie, no musimy im pokazać, że wszystko z nami w porządku.
Dobra, chodź, idziemy.
<laughs> Tak tęsknię za chłopakami, byli tacy fajni.
Halo, cześć.
Cześć, przyjaciele, to my.
Co jest?
Majki? Niko? Nic wam się nie stało?
No tak.
Nie, nic nam nie jest.
Wróciliśmy! Normalnie wróciliśmy, trzeba było przejść przez jakiś wielki tunel i przekopać się i jeszcze pokonać jakieś postacie. Masakra! Dlatego nas nie było.
Tak, i tam był taki robak.
Tyle się działo! Wow, ale brawo, daliście radę, jesteście super!
Naprawdę! Tak jest, daliśmy radę! Zobaczcie, nasi przyjaciele się cieszą, bo wróciliśmy do Smilandii! Widzowie, wróciliśmy, więc zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subskrypcję i wpadajcie na kanał do Majkiego, tak!